Siema, z tej strony Żółty, a na dziś przygotowałem dla Was odcinek z serii top pięć. No i jak zwykle zapraszam Was oczywiście do lajkowania i subowania kanału, ale jeszcze zanim zaczniemy odcinek, mam dla Was informacje dobre, jak i złe, które chciałbym omówić i wiem, nie lubicie takich rzeczy informacyjnych typowo, ale chciałbym i naprawdę proszę Was, abyście wysłuchali je do końca, bo są to ważne rzeczy, które chciałbym omówić. Po pierwsze, wiem, w czerwcu na razie tutaj mało się dzieje na kanale, nie ma za dużo filmów, ale spokojnie, uwierzcie mi, że wiem, co robię, bo w lipcu szykują się mega premiery i zresztą macie tutaj gdzieś w kalendarz taki mały pokazany i na razie tutaj nie widzicie co i jak wygląda, tylko są jakieś dziwne kropeczki na kalendarzu i to są między innymi właśnie filmy, które będą w lipcu, tak więc jak widzicie, jest tego sporo, jest to na pięciolecie kanału, jakie filmy w ogóle jeszcze będą, to ze spokojem, ja już mam wszystko rozplanowane, zobaczycie, jakie filmy będą w swoim czasie. Kolejna informacja jest troszeczkę smutna, ponieważ no kamerka, którą nagrywałem live'y czy też randomizerami, się zepsuła. Tak więc live'y będą najwcześniej, najprawdopodobniej w lipcu, a lipiec, no jak już wcześniej mówiłem, będzie dość sporym wydarzeniem na tym kanale. Także live'ów, jeżeli kamerka oczywiście dojdzie do tego czasu, możecie się spodziewać, że będzie dość sporo. Co do kamerki jeszcze, to niestety, ale nagrywałem nią odcinek z linii frontu, gdzie był używany randomizer, tak więc ta kamerka wszystko po prostu tam zepsuła, a bez niej nie ma tego czegoś, co wydaje mi się dość zabawnym w randomizerze, tak więc no z przykrością ogłaszam, że randomizera w czerwcu nie będzie z linii frontu, za to będzie w lipcu randomizer nie jeden, lecz dwa odcinki również jak kontrowersyjne, ale no, no cóż, no niestety w czerwcu nie będzie randomizera, jak mówiłem, problemy techniczne. Już mnie ręka boli. I ostatnia informacja, którą chciałbym tutaj nakreślić, jest taka, że szykuję Q and A dla Was w lipcu, tak więc jeżeli macie jakieś ciekawe pytania, no to piszcie je w komentarzach pod tym filmem lub na maila, jeżeli jest to jakieś mega długie pytanie, ale oczywiście, żebym wiedział, że to jest pytanie do Q and A, dajcie je w takim prostokątnym lub zwykłym nawiasie, żebym wiedział, że po prostu jest to do tej serii. I to tyle z tych wszystkich informacji, mnie już ręka napieprza niesamowicie, więc słuchajcie, zapraszam Was do oglądania nowego odcinka z serii Top pięć. Na piątym miejscu ukazała się amerykańska siła dziesiątego tieru, jaką jest T sto dziesięć E trzy. Słuchajcie, dlaczego duża część osób, może nie tak duża jak z pierwszego miejsca, ale pewna część osób uważa, że E trzy jest O P. Chodzi tutaj o dwie rzeczy. Oczywiście działo, które jest naprawdę mega świetne w tym pojeździe, jest to niesamowity fear factor oraz oczywiście pancerz. Zacznijmy na szybko od działa, które zadaje średnio siedemset pięćdziesiąt punktów uszkodzeń na H E Q aż tysiąc sto. Mamy średniej penetracji na zwykłych pociskach dwieście dziewięćdziesiąt pięć i na goldzie aż trzysta siedemdziesiąt pięć i uwaga, nie są to kumule, są to pociski A P C R, tak więc świetna informacja.
Rozrzut na sto metrów jak na ten kaliber naprawdę dobry, bo zero przecinek trzydzieści sześć. Czas celowania również bardzo fajny, dwa przecinek pół sekundy. Dodatkowo mamy osiem stopni opuszczenia armaty i kręcenia działem w lewo, jak i prawo również mamy osiem stopni. No i chyba nie muszę tłumaczyć, że E trzy problemu z penetracją jakiegokolwiek tam za bardzo, zwłaszcza na goldzie, nie ma. No i ten damage siedemset pięćdziesiąt na strzał, no jest to niesamowity fear factor, przez co ludzie uważają już tą E trzy za naprawdę fajny pojazd, a przez to, że jego pancerz jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry, uważają go za po prostu O P. Pojazd posiada z przodu trzysta pięć milimetrów i naprawdę uwierzcie mi, że często pojazdy dingają się nawet na goldzie od tego czołgu. Rzecz jasna, jeżeli ukryjemy największy słaby punkt, czyli dolną płytę. I właśnie dlatego wiele graczy uważa, że E trzy jest O P, przez to, że posiada naprawdę bardzo dobry kadłub, który nawet w dzisiejszych czasach dużo odbija i Fear Factor w postaci jego działa. Oczywiście E trzy nie jest O P, jest bardzo dobrym pojazdem, ale posiada swoje minusy, chociażby takie, że jest tedekiem, przez co bardzo łatwo jest ją objechać, no bo jednak mobilność, no sorry, ale dwadzieścia cztery na godzinę do przodu to nie jest dobra prędkość, poza tym obrót dwadzieścia pięć stopni, no powoduje, że łatwo jest objechać ten pojazd. No i samo maskowanie nie jest dobre, nie jest to typowy tedek, w którym kampimy z tyłu w krzaku, jest to tedek do nacierania naprzód, ale istnieją sposoby, jak łatwo pokonać ten czołg, oczywiście nie będę ich tutaj omawiać, bo nie o tym jest ten film. Czy E trzy jest O P? Moim zdaniem nie. Na czwartym miejscu mamy hybrydę czołgu ciężkiego oraz meda, czyli obiekt czterysta trzydzieści U, radziecką potęgę. Co do czterysta trzydzieści U gracze już dość długo spekulują, czy jest to pojazd zbyt dobry jak nawet na dziesiąte tiery i czy nie powinien on dostać nerfa, ale moim zdaniem nerf nie jest raczej potrzebny w tym przypadku, bo pojazd, no od razu mogę powiedzieć, nie jest O P. Zresztą nie ma pojazdów O P w grze, no chyba że na pierwszym miejscu. Zacznijmy od armaty tego pojazdu. Jest to typowa radziecka ruletka, tak więc no nie spodziewajmy się tutaj zbyt wiele. Chociażby penetracja na zwykłym pocisku, gdzie jest to tylko dwieście pięćdziesiąt dwa. No ale są to zwykłe pociski, goldy natomiast mają trzysta czterdzieści penetracji i są to hity. Uszkodzenia na strzał wynoszą po czterysta czterdzieści, rozrzut na sto metrów okropny, bo zero przecinek cztery i czas celowania dwa przecinek trzy sekundy. Wszystko nam tutaj daje do kupy szybkostrzelność około sześciu naboi na minutę, co nam daje dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt jeden uszkodzeń średnich na minutę. Dodatkowo posiadamy tutaj typową radziecką depresję działa, czyli minus pięć stopni. Ogólnie gracze uważają, że pojazd nie tyle przez to działo jest taki O P, tylko przez jego pancerz, bo jak już wcześniej wspomniałem, jest to hybryda czołgu ciężkiego oraz medium tanka, przez co jego wytrzymałość to jest aż dwa tysiące punktów H P, więc naprawdę dużo. No i pancerz kadłuba, który nie wygląda niby jakoś rewelacyjnie z przodu, No bo tylko sto sześćdziesiąt, ale jest to pod takim kątem, że uwierzcie mi, że naprawdę nawet z golda nierzadko jest się tam trudno jakkolwiek wbić. Z boku mamy natomiast dziewięćdziesiąt milimetrów, z tyłu czterdzieści pięć. Wieża, która jest uważana za O P w tym pojeździe, posiada trzysta milimetrów z przodu i jego garnki również są twarde. Oczywiście dużo graczy słabych właśnie uważa, że czterysta trzydzieści U jest za dobry, jest to mobilny, ciężki czołg z działem również czołgu ciężkiego i no nie zgodzę się tutaj, pojazd nie jest O P, pojazd posiada swoje minusy, tak jak na przykład opuszczanie armaty, czas celowania, rozrzut czy chociażby przeładowanie. I uwierzcie mi, że pojazd wcale nie jest tak trudno pokonać. Jeżeli odpowiednio zagramy przeciwko obiektowi czterysta trzydzieści U, to na pewno go pokonamy. A Wargaming moim zdaniem, dając nerfa temu pojazdowi, robi tylko na niekorzyść samemu sobie, bo jednak nerf tych garków jest trochę niepotrzebny. Zresztą tak samo jak nerf do Progetto dziesiątego tieru, ale o nim może kiedy indziej. A co wy uważacie o nerfie obiekta czterysta trzydzieści U? Piszcie w komentarzach. Na drugim miejscu mamy nie do zdobycia cheaterskiego obiekta dwieście siedemdziesiąt dziewięć Early, który no, jak dobrze wiemy, jest do zdobycia normalnie w kampanii. Czołg jest uważany za O P między innymi i chyba tylko przez to, że posiada strasznie trollowaty pancerz, który jeżeli dobrze ustawimy, jest naprawdę cholernie trudny do przebicia. Ale zacznijmy sobie od jego armaty, która jest naprawdę przyjemna, jest przyjemna. Mamy szybkostrzelność pięć przecinek siedem naboi na minutę, dwieście pięćdziesiąt osiem penetracji na zwykłych P P kach i trzysta czterdzieści na goldzie, gdzie są to hity. Zadajemy średnio czterysta czterdzieści uszkodzeń, rozrzut na sto metrów zero przecinek trzydzieści sześć i czas celowania dwa przecinek trzy sekundy. Dodatkowo posiadamy pięć stopni opuszczania armaty. No i jak widzimy, jest to działo bardzo podobne do obiekta czterysta trzydzieści U, tylko mamy tutaj lepszy rozrzut i czas celowania. Zresztą również średnie uszkodzenia na minutę są tutaj lepsze. I właśnie przez to, że pojazd posiada chociażby lepszy czas celowania czy rozrzut na sto metrów, moim zdaniem to działo jest no po prostu lepsze i przyjemniej się nim gra aniżeli takim działem na obiekcie czterysta trzydzieści U, które jest podobne, ale jednak trochę inne. Lecz jak wiadomo, nie będziemy tutaj gadać o samym dziale, tylko o żywotności Early'ego, która jest no naprawdę dobra, nawet na samym papierze, ponieważ posiadamy aż dwa tysiące czterysta punktów H P, więc duża wartość, nie największa jeżeli chodzi o H T ki dziesiątego tieru, ale jak na radzieckie standardy dwa tysiące czterysta H P naprawdę fajnie. Poza tym pancerz kadłuba z przodu niby sto osiemdziesiąt pięć milimetrów, ale pod takim kątem, że uwierzcie mi, że ciężko jest to przebić, jeżeli jesteśmy na płaskiej powierzchni w, na równi z właśnie samym Earlym. Natomiast te kąty możemy jeszcze poprawić, jeżeli wjedziemy na górkę i wtedy pancerz przedni Early'ego jest, no nie powiem nie do przebicia, ale jest cholernie trudno go przebić. Poza tym z boku pancerza posiadamy skontowane fajnie sto dwadzieścia milimetrów, więc sidescrape jak najbardziej jest zalecany w tym pojeździe. Dodatkowo pancerz wieży z przodu wynosi trzysta trzydzieści milimetrów, jest to wieża odlewana, fajnie skontowana, więc Naprawdę odbija to sporo. Oczywiście minusem tego pojazdu i jego weak spotem są dwa garnczki na wieży, które na bliskim dystansie jest dość łatwo trafić. Natomiast no, jak dobrze znacie World of Tanks, ten pojazd nie posiada dolnej płyty. Posiada tam dwie gąsienice, tak więc jedyny weak spot, jaki posiada ten pojazd, są to jego garnki i przez to gracze uważają, że jest on zbyt dobry. A jeżeli ktoś mi powie, że Early jest O P i przedstawi mi statystyki chociażby na WotLife'ie, jakie gracze na nim robią, no to niestety, ale no powiedzmy sobie szczerze, że dużo dobrych graczy, najlepszych wręcz, posiada Early'ego, przez co te statystyki na tym czołgu idą w górę. Dlatego Early jest uważany za O P, ponieważ dużo bardzo dobrych graczy gra właśnie tym pojazdem. No a słabsi gracze nie wiedzą, gdzie go przebijać i tak koło kręci się dalej. Pojazd, jak już wcześniej wspomniałem, nie jest O P, po prostu ma fajny trollowaty pancerz, fajne działko i dużo dobrych graczy gra obiektem dwa siedem dziewięć Early. Na drugim miejscu kolejny cheaterski czołg, czyli F V cztery dwa zero jeden Chieftain, rzecz jasna Brytol dziesiątego tieru H T E C. Czołg, no dla niektórych nie do zdobycia, ponieważ jedyny sposób, jak możemy go zdobyć, jest to poprzez granie kampanii lub wylicytowanie go za obligacje. Pojazd jest uważany za O P przez kilka jego aspektów. Zacznijmy od jego armaty, która jest fajna. Mamy dwieście siedemdziesiąt penetracji na podstawie, gdzie są to A P C R, więc naprawdę kozak. Mamy trzysta dwadzieścia dwa penetracji na goldzie i są to również A P C R-ki i co kolejną informacją jest świetną, aż sto czterdzieści milimetrów penetracji na O B ku. Tak więc wow, wszędzie ta penetracja jest wspaniała wręcz. Średnie uszkodzenia na strzał wynoszą czterysta czterdzieści, również na goldzie tyle samo, a na O B ku pięćset trzydzieści. Rozrzut na sto metrów wynosi zero przecinek trzydzieści pięć i czas celowania bardzo fajny dwa przecinek jeden sekundy. Zadajemy średnio dwa tysiące sześćset dwadzieścia dwa uszkodzeń na minutę, a z racji tego, że jest to czołg brytyjski, mamy aż dziesięć stopni opuszczania armaty. Armata w tym pojeździe jest po prostu fajna. Nic dodać, nic ująć. Gracze nie przez tą armatę uważają Chiefa za O P, lecz za jego, jak to mówią, nieprzebijalną wieżę. Zacznijmy od tego, że pojazd posiada dwa tysiące dwieście punktów H P, z przodu kadłuba posiada sto dwadzieścia siedem milimetrów, które jest fajnie skontowane, ale to nie znaczy, że jest to nie do przebicia. Natomiast właśnie creme de la creme na pojeździe, czyli jego wieża, która posiada trzysta pięćdziesiąt milimetrów, tak skontowane, że naprawdę, no nie powiem, ale ciężko jest się wbić gdziekolwiek w tą wieżę. Niby ma ten garnek na środku wieży, ale jest on tak małych rozmiarów, że nierzadko jest problemem. Dodatkowo, jeżeli znajdziemy odpowiednią górkę, no to przez te dziesięć stopni opuszczania armaty garnek jest prawie że niewidoczny. Co dalej nie czyni ten pojazd O P. Rzeczywiście ma naprawdę twardą wieżę i ciężko się gdziekolwiek tutaj wbić w tą jego naprawdę solidną wieżę, ale jeżeli pojazd wychyla gdzieś tam kadłub, no to wtedy no, łatwo jest przebić ten pojazd. Oczywiście dingi się zdarzają, czy to od boku, czy nawet od przodu, czy od dolnej płyty, ale dobrze wiemy, jaki jest World of Tanks, tak więc no tutaj nie ma co w ogóle o tym rozmawiać. I to jest ta sama dokładnie sytuacja, co z miejsca pierwszego.
Bardzo dobrzy gracze posiadają Chieftaina, przez co wyniki na tym pojeździe są naprawdę imponujące. No a pojazd nie jest O P ze względu na to, że jeżeli taki sobie zwykły pomidorek chociażby wejdzie do Chieftaina, to nie znaczy, że on ugra każdą bitwę. Pamiętajcie, że to nie czołg ugrywa bitwę, tylko gracze, którzy wykorzystają jak największy potencjał danego pojazdu. A uwierzcie mi, że Chieftain posiada bardzo wielki potencjał. Co dalej nie zmienia faktu, że pojazd nie jest O P, jest naprawdę dobry, jest metą, ale nie, nie jest on O P czołgiem. Za to spekulacje nad miejscem pierwszym, gdzie jest to E B R francuski dziesiątego tieru, czy jest to pojazd O P, można by troszeczkę tutaj porozmawiać. Jak dobrze wiemy, pojazd posiada wszystko oprócz pancerza, ale nie do końca. Pogadajmy wpierw o jego armacie, czyli sto pięć, która ma szybkostrzelność pięć naboi na minutę, penetrację na zwykłych pociskach wynoszącą sto dziewięćdziesiąt i są to naprawdę bardzo szybkie A P C R-ki. Na goldzie niestety hity, które mają dwieście czterdzieści penetracji i sto pięć penetracji na obeku. Zadajemy średnio trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń na zwykłych, jak i goldowych pociskach i pięćset równe na H E Q. Rozrzut na sto metrów zero przecinek trzydzieści osiem i czas celowania rekordowy jeden przecinek dwie sekundy, tak więc wow, naprawdę sporo. No a jako taką wisienkę na torcie można powiedzieć, że ma on aż siedem stopni opuszczania armaty. Z racji tego, że jest to kołowiec, jego największym asem w rękawie jest rzecz jasna mobilność. Ważymy tylko siedemnaście ton, mamy silnik siedemset pięćdziesiąt koni mechanicznych, co daje nam prędkość w trybie skręcania siedemdziesiąt kilometrów na godzinę do przodu i pięćdziesiąt do tyłu. No i tryb jazdy szybkiej, gdzie jedziemy aż dziewięćdziesiąt pięć na godzinę do przodu i siedemdziesiąt do tyłu. No i nic by takiego złego w tym wszystkim nie było, gdyby nie to, że rzeczywiście jego pancerz niby na papierze wynosi tylko czterdzieści milimetrów z przodu, szesnaście od boku i czterdzieści z tyłu. Pancerz wieży to jest totalny papierek, ale jak dobrze wiemy, kółka w tym pojeździe, a właściwie koła wielkie terenowe, przyjmują takie wartości, takie pociski niesamowite, że jest to aż chore i naprawdę uważam, że przez to E B R-y, wszystkie kołowce po prostu powinny dostać no nerfa. Nie powiem od razu, że E B R czy jakikolwiek inny kołowiec, no a zwłaszcza ta dziesiątka jest O P. Nie, nie jest, ale jest naprawdę przegięta. Bądź co bądź przez to, przez to właśnie, że pociski jakiekolwiek, które trafią w kółko, nie wchodzą z damage'em, tylko po prostu się odbijają. I co prawda E B R wtedy traci trochę swoją mobilność, przez co łatwiej jest go trafić, ale to dalej nie zmienia faktu, że te kółka są jakieś powalone. No a to, że chociażby pojazd posiada czas celowania w granicach jeden przecinek dwa sekundy, to nie jest nic dziwnego. Pojazd jest kołowcem, tak więc on musi mieć tą wartość dobrą. No ale chociażby taki damage trzysta dziewięćdziesiąt na strzał i aż pięćset na obeku, to jest troszeczkę moim zdaniem przegięcie. Już nawet to, że jedzie te dziewięćdziesiąt pięć na godzinę do przodu, to nie jest złe. Naprawdę uwierzcie mi, że kołowce nie jest wcale tak ciężko trafić, po prostu trzeba odpowiednio przewidzieć jego ruchy. No ale jednak to, że kółka wpuszczają za zero, Oraz jego damage na strzał moim zdaniem jest to troszeczkę przegięcie. I pojazd posiada swoje minusy jak najbardziej. Penetracja to jest wielki minus. No nie na obeku, który rzeczywiście sto pięć penetracji posiada, to jest dobra penetracja. No ale A P C R-ki czy hity mają słabą penę, co nie zmienia faktu, że kółka oraz damage na strzał moim zdaniem są troszeczkę przegięte w tym pojeździe i powinny zostać zmienione. Tak więc cóż, to tyle w tym odcinku serii top pięć. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie lajka oraz suba. No i do usłyszenia w kolejnym filmie na moim kanale. Cześć!